Przypomina samochód?
No.
<laughs> Przypomina.
W jakimś małym kształcie, nie? Jeszcze wymaga pracy.
Pan zrobił z lodu?
A tak wspólnie z kolegą się tu bawimy. Ma być mnóstwo śniegu, to lepiej coś z tego zrobić, nie? To zawsze to jest ciekawe. Ale strasznie to dzieci lubią chyba. Już dzisiaj to ja wiem, wycieczka po wycieczce, z aparatami wszystko jedzie. No to zwykły śnieg. Wszyscy są przekonani, że to jest przykryty samochód pod spodem, wie pan? Autentycznie tak myślą, że to jest coś przykrytego.